No, Marianna.
We did.
That we did.
I'd say we were more
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
But now, now we indulge.
Now Yes.
His tongue and his liver.
Yours.
Mine.
Moi starzy przyjaciele. Bardzo sympatyczni. Ciekawe, czy nic się nie dzieje. Dobrze. Tutaj leży pan trup. O! Jak zwykle, kurczę, traciłem orientację. Ale dobrze, czyli oni... Dzień dobry. O! Oni są tak jakoś tak lekko bez gaci. <laughs> Dobrze, czy jump, press spacebar. You can strafe left or right. Ogólnie to tylko nie mogę za bardzo odwracać bardziej głowy. Dobrze, wybieram right. Tutaj chyba jest jedyna dziura. Dokumenty. Dokumenty. I mam nadzieję, że bateria. Bateria. I cóż, jeszcze nagram. Ale widzę, że to nie ma znaczenia. O, to jest w ogóle pokój z kamerami. Co to za dźwięki? No dobrze.
Ci panowie to widzę poszli. Czy oni nie stali tutaj? Nie. Nie wiem, dobra. <laughs> Nie wiem. Co ich spotkam, to się dowiem. Dobrze, rozumiem, że to jest jakiś problem techniczny i sekunda, sekunda, bo tu jeszcze było... Generalnie ślady krwi są tutaj. A kuku. Prysznice. The doors needs a what? Keycard. A, to spoko, to jest proste. <laughs> Keycard, keycard. Hello? Oh. A? <laughs> Kurczę, muzyka jest taka, że... Muzyka mi mówi, że w ogóle... Że jest problem. Tu są ślady krwi. Keycard. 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 <laughs> Zamknij się. Sezamie. Szafki, szafki. Ho, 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 ho. Magnetofon. <laughs> Wit, fon, fon. Exit through the showers. No objectives. No to sponio. La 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 la. Pada sobie deszcz. Dzień dobry. <laughs> A! A co to było? To miało tak być w scenariuszu? Nie, chyba nie. <laughs> Bo się ładuje. Dobrze, ktoś mnie zabił od tyłu. <laughs> Skomplikowane. <laughs> I welcome back. Tradycyjnie zrobiłam sobie przerwę. Holender. Tutaj jest jakieś... O, jest bateria. To przede wszystkim. I ktoś się pojawia za mną. Exit through the showers. Dobrze. Jestem sobie tu. Jest straszna schiza. Mam nogi? Mam. Brzuch cały? Bez dziury? Bez. <laughs> Kurde. <laughs> Nie, to jest coś nie tak z tym poziomem. Boże, idzie... A, idzie... A dobra. Rozumiem. Już... O, <laughs> ale przynajmniej dobre jest to, że ogólnie on jest. Zobaczyłam go. Może nie był najpiękniejszy na świecie, ale najważniejsze jest to i czy on mi zapamiętał tą baterię? Nie. No dobrze. No i teraz zagwozdka, proszę Państwa. Exit through the shower. Spoko. A nawet loko. Dobra, spróbujemy na idiotę.
My God, he vanished.
O!
Vanished without a trace.
I detect sarcasm.
It was my intention.
He thinks we're assholes.
Stupid.
Let's eliminate and slit his belly open.
Wait. Just a moment.
<laughs> Dobrze, tu jest dziura. A w tamtą stronę nie, nie da się bardziej. Boże, no i znowu wylezą. Może na razie jest ok. Tu nie ma w ogóle nigdzie drogi ucieczki. Baterie, skarby. Nie ma skarbów. Dobra, już nie ma co. Tu pięknie było, ale tęsknić nie będę. Boże, ale w ogóle <laughs> ta scena mi się tam... Dobrze, ja nawet zamknę. Mi się po prostu może nie tyle śniło, co myślałam w nocy, jak to rozwiązać. No i ciekawe, która strona jest ok. Dobra, przypuszczam, że tędy sprawdzić.
Oczywiście. Closed. <clears throat> Jak żeby inaczej. Coś się rusza. Już nie. Pan się już nie rusza. Dokumenty. A w dokumencie stoi. O, dwa dokumenty się porobiły. Jakaś notatka o pacjencie. Tfu, nie o pacjencie. Dobra, nieważne. Nie mam czasu na czytanie. Ja tu zarobiona jestem. Ważne rzeczy się dzieją. Bum, bum, bum. O! I to jest chyba ten doktor, co już nie żyje. Kurczę, on przypomina kogoś. <laughs> No chyba nie tylko mi. Słynna postać. Kina. Jeszcze się przyjrzę. A, nagram pana w ogóle. Nagrałam, ale to widzę nic nie daje. Tutaj nie ma jakichś... W ogóle nie ma tutaj nic. A dziwne trochę. Powinno być coś. Nie to, żebym wywoływała wilka z lasu, mam nadzieję. Aha, no w sumie był dokument. Dobrze. Tam ktoś śpiewa ładnie. I oczywiście jak zwykle... A, dobrze, wiem. <laughs> Już orientacja przywrócona, dobra. Nic nie ma. To w ogóle nie są drzwi. Chyba. Dobrze, jest baton i kurczę, gdzie teraz się schować? Jak nacisnę ten baton. A, pomyślmy. To jest wyjście ogólnie. Kurczę, coś się stało, dobra jest. Czyli tak, naciskam przycisk i pewnie lecę tutaj. Jak szatan. Jeszcze tylko sprawdzę, co tam rozdają. Tam nic nie ma, dobra.
Chyba, że się jest opcja gdzieś schowania. Pod biurkiem? Nie. Pod tym? Tu w małej szufladce? Nie, nie schowam się. Dobra. No to naciskam i lecę. 3. O! Kurde, nie trafiłam. Kurde. O! A, to ten taki. My się znamy już. A, ja to mam chyba jakąś drogę. Nie, to chyba nie do tamtych drzwi miałam przejść. Poczekam. Chociaż w sumie... Ta, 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 ta. No i cóż. Ja chyba źle coś... Chyba źle coś. Bo ten koleś teraz jest tutaj, bo to jest zejście na korytarz. Tak mi się wydaje. Nie, nie, nie ma zejścia. O! O! <laughs> A, tutaj się nie dało, kurde. <laughs> Boże. Dlaczego ja? Muszę się rozpędzić. Odejdź, odejdź. Au. <laughs> Miałam rękę. Ciekawe, gdzie zapisał. Aha, dobra. No to cóż. To robię tak, robię tak. Oj, włączam jeszcze raz. Lecę. Zadzierając kiece. Ale kurczę, co ja tu mam zrobić? Bo ja tego security nie otworzę. Ten tutaj wyjdzie. Prędzej czy później. Aha, nie, to... Dobra, nie wiedziałam, że po prostu to się otwiera. Ten pan już... Aha, przepraszam. <laughs> O! Boże, się przestraszyłam, że coś sknociłam znowu, a to widzę, że chyba część scenariusza.
Ech. Mięsko. Chyba nie pachnie za ładnie. Fight another pet showers. Co jest z tymi prysznicami? To podejrzane. Pod prysznicami się dzieją złe rzeczy. Nie wiem, czy ja jestem, czy mnie... Nie, jestem, dobra. Jestem. Kurczę, znowu ciemno jest jak nie powiem gdzie. I marnuję baterię. Kurczę, on mi chyba naładował baterię w międzyczasie chyba sam. Jakoś. Ja tego w ogóle nie mogę przeskoczyć. Okej. Dobrze, jestem w takim jakimś zakładzie podobnym. Znowu kolejny. Zakochał się, stracił głowę. I tak mu zostało po prostu. Sekundantum. <laughs> O, łóżko, jakie fajne łóżko. Pod łóżkiem fajnie jest w ogóle, ogólnie. Polecam. O, znamy się. Jest taka wielka, nieskończona przyjaźń pomiędzy nami. Kurczę, ja chyba mogę i chyba to spróbuję. Normalnie chodzić. A Jezu, gdzie ja lezie? Normalnie sobie chodzić w ciemności, bo on przecież widzi nic. Widzi nic. Dobrze, tak. O! Au! <laughs> Gdzie te drzwi? Nie, gdzie to wejście w ogóle? Ej, znowu! <laughs> No, łyk herbaty. A, dobra. Dobrze, koleś wyszedł stąd, dobra. A co jeżeli zrobię tak na przykład? Zamiast się chować...
I'll make the pain stop.
Czemu on idzie do mnie? Nie, dobra. Dobra, cud się stał. Nie patrzę, w którą stronę idzie koleś, bo nie patrzę. Ogólnie rzecz biorąc, to mam jakoś strasznie małą ochotę tutaj zwiedzać te pokoje na dole. Nie wiem czemu.
Help. On chyba pode mną jest teraz, dobra. Kurde. Jeżeli to są te same pomieszczenia, w których byłam na początku. Na przykład tutaj. Bum, bum. Nie. Nie, to nie są te same, bo to mój pokój byłby drugi od lewej, tak jak wtedy. A ten to tak nie bardzo. Dobra, pan odszedł. Chwilowo. Nie piszcz. Ale tu nic nie ma. Okej. Kolejna nicość. I tam. To jest blok w ogóle C. Ja chyba przed panem już uciekłam, tak mi się wydaje. Chciałabym. Ojej. Nie. Mam nadzieję, że tu nie ma jakiegoś wejścia typu, nie wiem, dziura, której nie zauważyłam. Coś on rozwala. Dobra, widzę go. <laughs> Nie, złe mi.
Still close. Still close.
<laughs> Idź pan. Ja głupio zrobiłam, że weszłam na górę. Dobra, odczek i to taki długi. To się wytnie. Dobra, minęła chyba minuta i nadal czekam. Bo tak coś w sumie niezręcznie czuję się. Dobrze, co tam jest, że on do mnie biegł?
Kurde, tu nic nie ma. Ja fuckam. Muszę zejść na dół. Kurczę, jak to jest? Ciekawe, czy... Nie wiem. W końcu nie wiem, jak mam w zasadzie... Dobra, sprawdzę na dole tym razem. Dobrze, pobiegnę najwyżej, zginę. To jest męczący poziom. Schodzi. <laughs> I idzie tu. No nie. Kurde, przestał być zabawny. A, dobra, idzie na górę. Czyli... Bum, bum. Kurczę, skąd on w ogóle... A, dobra, stąd, Boże. O nie, nie, nie. <laughs> Za blisko. Yeah. Chcesz się bić? No to dalej. Aha, bo miałam opcję, dostałam, widzę... Szansę dostałam. <laughs> Szansę na przeżycie 2 sekundy dłużej. Super. No dobra, jakoś trzeba, kurde... Trzeba coś, kurde.
A jakby tak w ogóle go... Aha, to przepraszam. <laughs> Olać. To głupie oczywiście, co ja robię. Ale chciałam zobaczyć, co tu dalej jest. Więc tak, biegnę se, biegnę. Biegnę se. Biegnę se. I tu widzę jakieś bariery straszne. O, o! O! Chwila. No dobrze, to... Oprócz tego, że tutaj słyszę jakieś odgłosy, to jest okej. To oczywiście zapewne zamknięte. No dobra. Czyli to nie był tak naprawdę trudny poziom.